Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i dzisiaj pokażę Wam minimum 14 modyfikacji, które pozwolą Wam pogrywać na farmie. Część z nich mogliście już zobaczyć w mojej serii FarmLive, gdzie pogrywamy sobie z naszym farmerem. Teraz pokażę Wam 14 modyfikacji z tej rozgrywki. Łapka w górę, subskrypcja i oglądamy. Prawdziwa krowa. Ta modyfikacja pozwala nam kupić krowę. Wystarczy kupić tabliczkę, wybrać krowę, która nam się spodobała, kupić nieco siana, aby mieć czym karmić naszą krówkę. No i tutaj zaczyna się cała zabawa, ponieważ krowę możemy karmić nie tylko sianem, ale też na przykład truskawkami. W ten sposób zebrane mleko będzie o smaku truskawkowym. Modyfikacja jest bardzo dobrze zrobiona, posiada różne animacje, w tym animację dojenia krowy. Po zebraniu mleka otrzymujemy kankę, którą można przechowywać lub otworzyć. Po otworzeniu kanki otrzymamy kilka butelek mleka. Szczerze mówiąc, jestem pod wrażeniem, że ktoś zrobił tak dobrą modyfikację z tyloma animacjami. Jeśli kiedykolwiek powstanie pakiet lub dodatek o farmie, jestem ciekaw, czy EA uda się to pobić. Animowane kurczaki. Animowane kurczaki to przedmiot, który wywołuje animację. Nie są to kurki, z którymi można wejść w interakcję. Wystarczy wybrać odpowiedni obiekt i umieścić go na ziemi. Obiekt wywołujący animację dostępny jest w dwóch wersjach. Pierwsza to ziarenka, a druga jest niewidoczna. To od Was zależy, którą wersję wybierzecie i która z nich lepiej będzie pasowała do Waszej farmy. Poszukiwania. Ta modyfikacja pozwala na poszukiwanie w krzakach i wśród drzew. Simowie mogą znaleźć nasiona, owady, różne grzyby, a także patyki i drewno. W ten sposób nie musimy wyjeżdżać do granitowych kaskad, aby zdobyć kilka owadów, a zdobyte drewno możemy wykorzystać przy stole rzeźbiarskim. Kurnik. Kurnik nie jest najnowszą modyfikacją, ale jest wciąż aktualizowany. Pozwala on bawić się z kurczakami, przytulać kurczęta, karmić je i co ważniejsze, zbierać jajka. Zebraną paletę jajek należy otworzyć, a następnie sprawdzić, jakie jajka otrzymaliśmy. Mogą być one dobrej bądź złej jakości. Czasami, jeśli mamy szczęście, pojawia nam się złote jajo, które oczywiście możemy sprzedać dużo drożej niż pozostałe jajka. Młynek elektryczny. Kiedy już nasza trzcina cukrowa urośnie, możemy przerobić ją na cukier. Młynek elektryczny pozwala nam tworzyć mąkę, cukier, mąkę z krowokwiatów, mąkę ryżową czy kakao. Po przygotowaniu pełnego opakowania można podzielić je na pomniejsze porcje. Pobierając specjalną książkę kucharską oraz dodatkowe przepisy, możemy wykorzystywać wszystkie te składniki do przygotowania smakowitych dań. Podmiana wyglądu roślin. Również Brazen Lotus posiada modyfikację, która pozwala podmienić nam wygląd roślin w grze. Dzięki temu nie wyglądają one tak samo i faktycznie różnią się zależnie od tego, co na nich rośnie. Grządka.
Ten obiekt to nic innego jak doniczka w kształcie grządki. Ma ona łącznie 4 miejsca i dostępna jest w kilku kolorach, tak aby pasować do różnych kolorów podłoża. Możemy więc bez problemu użyć jej w różnych światach. Trzeba przyznać, że tak ułożone rośliny prezentują się o wiele lepiej niż stawianie tych takich standardowych, tradycyjnych doniczek. Kupowanie pobranych roślin. Ta modyfikacja pozwala nam kupować rośliny, które pobraliśmy z różnych innych modów. Wystarczy wybrać doniczkę, odpowiednią akcję i potem możemy przebierać w owocach, warzywach, ziołach i różnych innych uprawach. Tutaj jeszcze pełne nazwy nie wyświetlają się poprawnie, ale zgłosiłem to już autorce modyfikacji, więc wkrótce powinno zostać to naprawione. To bardzo przydatny mod, jeśli pobieramy różne dodatkowe rośliny, ponieważ nie zawsze wszystkie z nich pojawiają się w paczkach z nasionami. Stanowisko do przetworów. To tak naprawdę jeden z moich ulubionych modów, bo pozwala na bardzo dużo różnych interakcji. Ja takie stanowisko do przetworów pamiętam z czasów The Sims 1, gdzie tam zawsze można było nieco poprzerabiać swoje różne zebrane rośliny. Przy tym stanowisku możemy zrobić dżem, konserwy, pastę albo jakiś sos. Oczywiście wszystko to na podstawie wszystkich zebranych wcześniej roślin czy miodu. Im więcej przetworów zrobimy, tym wyższy poziom umiejętności zyskamy. Tym samym odblokujemy nowe przepisy. Oprócz sprzedaży dżemu możemy też posmarować nim kanapki. Wystarczy wybrać odpowiednią opcję, a nasz sim przygotuje kilka kanapek. Dodatkowe napoje. Brazen Lotus posiada także modyfikację, która wprowadza nowe rodzaje napojów do The Sims 4 Życie Eko. W ten sposób będziemy mogli wykorzystywać pobrane rośliny. Wiecie, ma to sens, ponieważ pobierając różne nowe rośliny nie zawsze pojawiały się możliwości wykorzystania ich w jakiś sposób. A teraz przynajmniej możemy zrobić z nich sok. Wychodek. Wychodek to bardzo prosty obiekt, który po prostu jest wychodkiem. To rozwiązanie znane z The Sims 4 Wyspiarskie Życie, gdzie mogliśmy kupić łazienkę, wszystko w jednym. Ten obiekt pozwala zaspokoić potrzebę pęcherza i higieny w bardzo szybkim tempie. Powiem jeszcze coś, co zauważyłem w trakcie montażu. To nie było The Sims 3 Wyspiarskie Życie, tylko The Sims 3 Rajska Wyspa. Wybaczcie mi. Dobra, wracamy dalej. Ulepszony krowokwiat. To znany krowokwiat z podstawowej wersji gry, ale nieco ulepszony. Po wydojeniu tego krowokwiata otrzymujemy mleko, a kiedy go przystrzyżemy, dostaniemy dodatkowe liście. Obie te rzeczy mogą być składnikami do różnych dań. A jeśli nie macie ochoty na gotowanie, możecie po prostu napić się mleka. Jajka od dzikich kurczaków. To modyfikacja na specjalną roślinę, którą wystarczy zasadzić i poczekać jakiś czas, aż wokół zaczną się pojawiać kurki. Kury znoszą jajka, które później możemy zabrać z krzaczka. To wersja dla osób, które nie chcą stawiać całego kurnika. Doniczki. Czym byłaby farma bez różnorodnych doniczek? Dzięki tym przedmiotom możecie sadzić swoje piękne rośliny w wannie, w pniu przeciętej beczce, w metalowej misce, oponie, a nawet na palecie. W ten sposób wasz ogród nie będzie zwykłym ogrodem z drewnianymi doniczkami.
Rośliny z efektami. Brazen Lotus stworzyła różne rośliny, które mają ciekawe efekty. Takich efektów nie ma w podstawowej wersji gry. Mamy więc borówki, na które co chwilę przylatują jakieś ptaszki. Mamy lawendę, wokół której zaczynają latać motyle i kukurydzę, które jak tylko dorośnie, to zaczynają wokół niej biegać różne szczury. To bardzo ciekawe efekty, które wprowadzają trochę życia tutaj do naszego sima, do ich otoczenia. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że dzięki tym modyfikacjom zmienisz swoją parcelę w prawdziwą farmę. Daj znać w komentarzu, która z modyfikacji podoba Ci się najbardziej. Nie zapomnij o pozostawieniu łapki w górę, jeśli wideo Ci się spodobało, a jeśli jeszcze tego nie robisz, subskrybuj mój kanał. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!